No chłopie, cieszyłeś się pewnie, jakbyś F N C S wygrał.
Jak ja gościa,
Ej, daj gotowość.
Dobra. Franol? Ha!
jak uciekałem, to mnie tak obili normalnie.
Dobra, pany, teraz skupienie.
Ale pomimo tego zabiłem. Siema Harry.
Walczymy.
Wygrałem. Dobra, ja od razu kupuję ręko,
Franol?
Gdzie?
rękodzieło.
Jesteśmy atakującymi.
Ty nie znasz taktyk.
Ja polecę na A, a wy możecie polecieć na B.
Ja z Peterem, ja z Peterem polecę.
W sumie.
Weź tak ktoś.
Was, bo, ale ja mam lepszy.
Ale ja będę decoyem takim. To ty poleć z nimi, nie?
Nie, ja mam lepsze strzelanie, więc ja ci tu mogę pomóc. Bo ja...
Dobra, dobra. <laughs>
Ale no, ty, ty po prostu jesteś e, troszkę słabszy.
Dobra, dobra. Zobaczymy.
Kto cię porobił dwa razy na customach ostatnio? Dead?
Cheater!
Brawo.
Ej, ale kto ci od razu tak zrobił tego customa nagle?
Dead?
On był zaplanowany?
Au. Nie, nie był.
Nie.
No. Dobra, Harry.
Plantuj!
Dobra, e, no a,
Leży.
Dead?
no a są.
Chodź, chodź. Jeden
My ja już, ale
Oj.
został was. Przecież na mnie są wszyscy!
Antek, ale my plantujemy!
Rundę mam, dobra.
My bombę mamy, Antek.
On jest na raz.
Dobra.
No nie!
I na A są.
Nienawidzę was! Nienawidzę was! Miałbym wszystkie kile!
S?
Miałbym wszystkie kile! Nie! Co ty, Franol, masz ten? Co ty, Franol, masz dwa?
Bo byłem.
Dobra. To taka sama taktyka. Franol, idźmy stąd.
Ja idę na... Aha. Na A. A wy możecie na B.
No ma, ja idę na B.
W sumie.
Franol, weź pójdź tam z nimi.
Nie, bo tam nikogo nie ma.
Przecież to jak zabiłeś?
No to właśnie, to o to chodzi. Żeby tam zaplantować, gdzie nikogo nie ma.
No to on ma bombę. O, dzięki.
Właśnie chciałem go... Peter...
Naprawdę.
jeden Z, zero, Z.
Dać?
Oj.
Zabuduję.
Daj na pełnej.
Uuu!
Dobra, idę przez środek.
O ja cię kręcę, dwadzieścia H P! Ja tak skąd słyszę kroki, ja nie wiem skąd, a tu nagle zwalniają się
Ała!
Tu jest chyba.
znikąd.
Ale mikrofon to ty masz najlepszy na świecie, Antek.
Nie.
Leży.
Peter, czemu ty od razu się gapiłeś w niego?
Antek, jaki ty masz mikrofon!
Siema, Oliwier Piecuch.
Co?
Nie wiem, czy ty gadasz po prostu tak głośno, czy co.
Niestety cię nie pamiętam, wybacz.
A, bo ten, bo konsola mnie szumi.
Dobra, Peter, ho. Dobra.
Dobra, to ja pójdę na B w takim razie teraz.
Ja zapłacę sama.
Co wy robicie?
No ale...
Chłopy se granaty pod nogi rzucają.
Antek! No Antek nam rzucił flesza.
No tak!
Peter, czemu akurat... Ja nie wiedziałem, że jak na tablecie ci się wyśle e, ten donate, to ci się nie wyświetla.
Musisz mnie blokować.
Nie, nie wyświetlają mi się. No.
No to bym poczekał, bo ja chciałem, żeby się wyświetlił dla czatu.
Ojdź. No super, ale spamią.
Zero ma.
Antek, o to trochę w tym trybie chodzi. Dobra, mamy podłożoną.
Peter, patrz. Chodź zobacz, chodź zobacz. Peter, stań gdzie tu? Gdzie ja? Patrz.
Nie wiem, downie!
Nie chcę wybuchnąć.
Ale dobra, to ty sobie to... Patrz, jak tutaj stoisz,
Dead jeden.
Brawo.
Idą
będziesz widzieć,
Wyszedł,
tu.
że plantują.
debil.
O.
Dobra, ale to wy tu stójcie, bo
Tu idą. Tutaj.
Dead?
Jeden z nich wyszedł z gry.
No właśnie ja go chciałem zabić, a on wyszedł.
na, na rankingówkach za to grozi banem.
Nie.
Leży jeden.
Cztery.
Nice.
Łatwo.
Sześć fragów, S.
A ja ile mam?
Franol, tak?
Kłóciliśmy się zawsze? Serio?
Dobra, to ja nie lecę z Peterem, ja lecę na kile.
Ej, a ja ile mam? Ej, zobaczcie, ile ja mam, bo ja nie wiem.
Spoko.
O, dwa.
Masz dwa. I dwie, i dwa dedy. Ja mam zero dedów.
Peter ma więcej kili. Nie, Peter ma tyle samo. Ale Peter nie może mieć tyle co ja. O Jezu. No kto rzucił flesza?
Może, może.
Nie wiem.
Antek.
Nie teraz słyszałem.
Ja pierdolę.
A złapiesz?
Uwaga, flash! Przy mnie gryzł! Aj!
U chłopa chyba Ukraina jest.
Lel.
Spokój!
Nie, plecy, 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 plecy!
Jak plecy?
Psy mi się pogryzły.
Antek, plecy!
I gryzły mnie w pupę.
No co jest? Gdzie on był?
Za tobą.
Ej, no gdzie? No. Ja co chwilę popatrzyłem plecy i nikogo nie było. Ale jak już się obróciłem, to nagle gościu się pojawia znikąd.
Dead? Zero ma, zero ma!
O, na ślepo go zabiłeś.
Leży jeden.
Big.
Jeszcze raz się pogryziecie, to każdy dostanie w dupę!
Unlucky.
<laughs> Co się dzieje?
Mm.
Ja cię nie jestem.
Moje psy się pogryzły.
Mmm.
Ja cię nie jestem, się czy to każdy dostanie w dół.
Franol, zamknij ten pysk, bo ci pies szcza do mordy.
Interesujące.
Właśnie.
Franol, zamknij ten pysk, bo ci pies szcza do mordy.
Ej, zluzujcie.
Ty to
Do, do pana się nie szczeka.
Dobra, Peter, nie możesz nikogo zabić w tej rundzie. Ja nie mogę więcej killi od ciebie.
A D H D.
Dead?
czterdzieści. O,
Zero ma!
Uwaga, bomba na mnie.
Zarąbiście, że ta taka odległość działa.
Z jeden prawie.
No, skąd ty się pojawiasz?
Zero.
Niczego nie słychać.
Raz.
Nie! To był mój kill!
No ale rundę mam.
Plantuj, plantuj.
No to był mój kill! Franol! Dwóch miało zero! Ja im w heada dałem! Peter nie zabij nikogo, Peter nie bij nikogo, Peter nie bij! Co? Zaraz wam pies naszcza do łajapy!
Ja pierdolę.
No już żyga na wasz widok!
No, no, człowieka patrzę na twój widok.
Dawaj, Peter!
Kurde!
Brawo! Brawo, Peter!
Zamknij pizdę, kurwa!
Dobrze! <laughs> Broń Boże!
Panie Bogu, dlaczego to nie musiało wydarzyć?
Peter, kocham cię!
Ha, gej.
No nie, Peter, Peter.
Dobra, sklejcie mordy, bo Peter się obrazi.
Ej, Peter, proszę cię, wyjdź z tego stawcowca. Stawisz?
Peter się już obraził.
Nie wiem, zobaczymy.
Peter, spokojnie, sobie żartuję.
Bo jak tak, to normalnie ja cię ucieszę i będę tego słuchał w kółko.
Też.
Zamknij.
To będzie na pewno w zakładce rejdzie.
No ja zapłacę komuś piętnaście złotych, jak mi to wyśle klipem.
Peter, wyślij mi, to ja mu wyślę.
Spoko.
To mi kupi jakąś rangę.
Spoko już.
O, to był ty! To był ty!
Ankara Messi?
Peter.
No.
Dobrze, Peter.
Ludzie pomocy! Strefa! Tam na nie. Bzdrety.
Kruszynka. dziesięć złotych.
Właśnie, właśnie będę
Peter ma
Pozdrawiam
przycinał to.
więcej killi niż ja.
cały czat, uśmiechnięta twarz z aureolą Piterku, eleganciku mój, uśmiechnięta twarz z oczami w kształcie serca masz na te dwa dziki, żebyś mi nie marudził, twarz z
Ej, gdzie oni są?
To było piękne.
gestem przytulania małpa zasłaniająca pyszczek.
No. <laughs> Są ci, kurwa.
Zamknij.
Ej, są tu, wbiegli na Pidreta!
O. O, dziękuję ci, kochana moja.
No nie! Jest!
Ej, Petera, dostałeś
Dziękuję.
Zabiłem ich!
emotkę ode mnie?
Dziękuję. Nie wiem. Dziękuję. Na dzika. Dziękuję.
No szybciej
Wiecie co
Ale to
się tu
jak chcę?
było...
zapisuj.
Ale...
Nie wiem, nie wiem.
Boże.
A kiedy wysłałeś?
Peter, przepraszam.
K C M C Minecraft trzy.
No na początku prawie.
O, heja, siema.
Pierwsza gra, które, z którą...
E, o, Sandra, znowu masz nowy nick.
Typowa pierwsza gra. Zamknij.
Okej.
Peter, przepraszam cię.
Co tam u ciebie? Nie wkurwiaj mnie!
Boże.
<laughs>
Odpaliła się bestia!
<laughs> Odpalił.
A ja lubię ten smak i się i palę po słońca, no tutaj tam, wiecie?
Na nas, na nas!
Czyli gdzie?
W dupce,
No na nas! No jak może być?
w dupce, wiesz?
Zero ma!
Okej, widzę ich.
Peter jak sobie biega za nimi. Peter kradnie mu fragi.
Dead, dead. Peter, greedy dla ciebie.
Tam, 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 wiecie? Ja będę tylko na siebie, a nie na chodzicie.
Uwaga, lecą! Leci, granat nawet wyrzucili.
No, mamy tutaj bombę, to możemy czekać.
A ja lubię ten smak, pyszny.
Ale biały.
Siema, Greg Glutek, co tam u ciebie?
Nie, glutek.
Eee, Filip, wydaje mi się, że tak.
Peter, kocham cię.
Ha, gej.
Ha.
Ej, na, e, są na tym! Są na e, midzie! Są na midzie! Są tam na środku!
Mam rundę!
Mistrzu!
Ale mamo, mam rundę!
Dawaj, strzelaj! Brawo!
Nice.
Co za hit!
Leżę do skibidi.
Co za hit! Brawo! To wszystko wina Petera! Brawo!
Wino?
Nie wkurzaj Petera!
Znaczy... Ej, to mistrz człowieku.
Bo ci wywali.
Peter, weź ty to powiesz swoim głosem. Ty...
Peter to Sigma.
Nie.
No.
Jestem oazą spokoju, pierdolonym kwiatem lotosu.
Właśnie chciałem to powiedzieć.
Peterku.
No chodź, do, no chodź, idź spać.
Peter?
Jutro na nas do
I też się
Zaraz!
szkoły.
cieszę. To szkoda, że musisz kończyć. Do następnego. W takim razie, Sandra.
E, na nas, na mnie, na mnie!
Mam to gdzieś!
Biegnę.
Ze, jeden nie żyje!
Mam to gdzieś!
Biegnę, koleżanko.
Dobra, ale mistrz F N C S! Nikt się nie pytał o zdanie!
Mam to... Co robi?
Tu są, jak coś.
Oj.
Dawaj F N C S, biegnij tam szybciej!
Co za śmieć walony!
Ej, mam pytanie, czy Bignet już ma...
Kampiący jak bot.
No dawaj, na plecy!
Tu są. Dwójka u mnie, ej. Na A.
Biją się, bije się!
Maloła! Na hita jest, drugi ma też loła chyba.
Kurde, jest na raz.
No.
Dobrze.
Brawo! Wygrana! To wszystko dzięki Peterowi!
Ja nie wiem. Nie wiem.
Peter, dziękujemy ci!
Dobra, Melium, weź się już zamknij.
Łatwo!
Nie wiem, kochana moja, co tu się
Ale
Bo się już
dzieje.
Dziękuję!
wkurzające robi.
dobra, dobra, chłopaki, klikujcie to i wysyłajcie do mnie na Discordzie.
Spoko, a dziesięć złotych daj.
A ja, a ja